Przeczytam z Ewangelii Jana z piętnastego rozdziału wersety od dziewięciu do dziesięciu. Jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Trwajcie w miłości mojej. Jeśli przykazań moich przestrzegać będziecie, trwać będziecie w miłości mojej, jak i ja przestrzegałem przykazań Ojca mego i trwam w miłości Jego. Piękne słowa. One mówią o takich może dwóch, trzech najprostszych rzeczach w kilku zdaniach. Po pierwsze, mówią o miłości Boga. O tym, że Ojciec miłuje Syna, a Syn z kolei miłuje nas, tak jak Ojciec miłuje Syna. Musimy pierwszą rzecz powiedzieć o Bogu, najważniejszą, mianowicie to, że Bóg jest miłością. Nie oznacza to, że Bóg sobie jakoś istnieje jako, jako Bóg, tak? I On ma jako dodatkowy atrybut miłość, którą, wiecie, możemy wziąć, odciąć, podzielić w jakiś taki rzeczywisty sposób od samego Boga. Nie. W Bogu jest tak, że nie możemy w żaden sposób oddzielać w sposób rzeczywisty Jego atrybutów. Jeżeli mówimy, że Bóg kocha lub też Bóg ma miłość, to oznacza, że Bóg jest sam miłością. On jest całą miłością, On sam jest miłością. I w tym On sam dzięki temu jest źródłem wszelkiej miłości. Jeżeli więc stworzył człowieka na swój obraz i swoje podobieństwo i patrzymy się na tego człowieka i widzimy, że w tym człowieku jest potencjał kochania, potencjał czynienia dobra drugiemu człowiekowi, to musimy powiedzieć, jest tak tylko i wyłącznie dlatego, że źródłem ostatecznym tego dobra i tej miłości w człowieku jest sam Bóg. To jest taka pierwsza myśl, którą wyciągamy z tego tekstu. Druga myśl jest ta, że to, co mówi pięknie werset dziesiąty, jeśli przykazań moich przestrzegać będziecie, trwać będziecie w miłości mojej. Piękna myśl. Czyli zobacz, pierwsze słowo, które tutaj się tak rzuca i wyłania, to słowo trwać, trwanie. Trwać będziecie w miłości mojej. To trwanie w miłości to, wiesz, nie jest tak tylko raz sobie umiłowałem i od tego odszedłem, tylko to jest trwanie. A trwanie, to słowo trwam, oznacza, że ustawicznie w czymś istnieje, ustawicznie w czymś funkcjonuje, trwam w czymś, nieustannie w czymś, w jakiejś rzeczywistości jestem. I to, w czym ja mam trwać, mam trwać w miłości. Ale w czyjej miłości? To nie jest moja miłość, ale w miłości Jezusa Chrystusa. I to jest bardzo ważna myśl. Druga myśl z tego wersetu jest taka, że będę trwać w tej miłości, jeśli, jeśli, i tu jest warunek, jeśli przykazań Jego będę przestrzegać. Czyli tak, jeśli przestrzegam przykazań Bożych, to trwam w Jego miłości. I tu jest jakiś, jakieś sprzężenie, jakaś, jakiś warunek i jest to słowo postawione jeśli. To nie jest tak, że tu jest coś takiego, wiesz, bezwarunkowego. Tylko jeśli przykazań Jego przestrzegam, to oznacza, że Go miłuję. Z mojej miłości do Boga wynika to, że ja chcę przestrzegać Jego przykazań. I a Bóg jest takim Bogiem, że On patrzy na moje pragnienie i uzdalnia mnie do tego, abym mógł przestrzegać Jego przykazań, bo przestrzegać przykazań Bożych nie jest rzeczą prostą. To po ludzku jest to generalnie niemożliwe. Tylko i wyłącznie jestem w stanie przestrzegać Bożych przykazań dzięki temu, że Jezus Chrystus wyświadcza mi do tego łaskę i Duch Święty uzdalnia mnie do kochania, do kochania Boga przede wszystkim i do kochania drugiego człowieka. Bez tego y, uzdolnienia mnie przez Ducha Świętego ja sam nie jestem w stanie przestrzegać Bożych przykazań, bo to jest tylko i wyłącznie z łaski. Z łaski, która poprzedza wszelki mój czyn. Łaska y, poprzedza mnie w moim myśleniu, w moim decydowaniu i w moim czynieniu i w moim kochaniu. Wszystko, czym jest poprzedzone moje życie, to łaska Boża. I kolejna myśl, która jest tutaj, jest taka, że mam być uczniem Jezusa Chrystusa. Właśnie w czym? Właśnie w miłowaniu, bo tak się kończy ten werset dziesiąty. Yy, więc trwajcie w miłości mojej, jak i ja przestrzegałem przykazań Ojca mego i trwam w miłości Jego. Popatrzcie, yy, ja przestrzegałem przykazań Ojca mego i trwam w miłości Jego i tak samo teraz wy macie. My jesteśmy naśladowcami Jezusa Chrystusa. To, że ja jestem chrześcijaninem, to to oznacza, że jestem naśladowcą Jezusa Chrystusa. Staram się Go naśladować. Staram się czytać Słowo Boże, poznawać Jego życie, poznawać naukę Jezusa Chrystusa i staram się nie tylko ją znać i poznawać, ale staram się ją tą drogą postępować, czyli tą naukę Jezusa Chrystusa staram się wprawiać w czyn w moim życiu. Oczywiście nie jest to łatwe i nie jest to proste i nie oznacza to, że jesteś w tym, czy też ja jestem w tym doskonały i nigdy nie upadam. Nie, ale oznacza to, że ja się staram. Mam takie wewnętrzne pragnienie, aby przez szacunek i miłość do Boga Postępować według Jego przykazań. I Bóg patrzy na to moje pragnienie i mnie niezdolnego kompletnie do tego uzdalnia dzięki Duchowi Świętemu i dzięki swojej łasce. To jest ta, takie krótkie tylko rozważanie na dzisiaj, którym chciałem się z Tobą podzielić. Pozwól, że się na koniec tylko pomodlę. Panie, dziękuję Ci, Boże, za Twoje słowo. Dziękuję Ci, Panie, za miłość, jaką Ty masz dzisiaj do nas. Panie, dziękuję Ci za to, że Ty sam dałeś nam przykład do tego, jak mamy miłować Ciebie, Ojca i siebie nawzajem. Dziękuję Ci, Panie, i proszę Ciebie, Boże, błogosław, Panie, to słowo w naszych ustach i w naszych uszach. Amen.